Cześć, tu Michał z bloga zbierammilion.com. Długo mnie nie było, ale wracam z nowym wideo i z nowym programem zarabiającym. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać program adbrook.com. Na początek może formatka rejestracji, jeżeli chcielibyście się zarejestrować w tym programie, to rejestracji oczywiście dokonujemy tutaj pod przyciskiem Register. Klikamy w linii sponsor powinno oczywiście być milion, jeżeli chcecie się zapisać z mojego polecenia. Dalej first name, czyli imię, last name, nazwisko, e-mail to wasz e-mail kontaktowy, polecam e-mail z Google, czyli Gmail, żeby nic was nie ominęło, żeby nic nie trafiało do spamu. Kolejno jeszcze raz wpisujecie swój e-mail dla potwierdzenia, username, czyli wybieracie swoje ID, tak jak ja mam milion, password, czyli hasło, wpisujecie, potwierdzacie, wybieracie swój awatar, wpisujecie hasło zabezpieczające, to może być imię mamy, imię ojca, imię syna, córki, brata, zięcia, teściowej. Tu odpowiednia odpowiedź do tego pytania. Klikacie ptaszka, że zgadzacie się z warunkami panującymi i z regulaminem, jaki obowiązuje na adbrook, i klikacie register. Przychodzi do Was mail, klikacie link potwierdzający i już możecie się logować. Ja loguję się na swoje konto i pokażę Wam, jak to wszystko wygląda od środka. Proszę bardzo, tu jest strona startowa programu adbrook. W pierwszej kolejności widzimy tutaj wykres, który uświadamia nam, czy prezentuje nam to, jaki dzisiaj jest rating, czyli ile dzisiaj zarabiamy procent z naszych, jaki dzisiaj zarabiamy procent z naszych paczek. Dzisiaj ten procent wynosi 4,1, wczoraj wynosił 3,65 i tak dalej, i tak dalej. Tutaj na żywo widzimy, ile zarabiają nasze paczki. Total balance to mamy, ile mamy ogólnie na koncie, a to wszystko możemy sprawdzić w My Wallet. Ja korzystam, jeżeli chodzi o adbrook, tylko z Payzy. Aktualnie mam do wydania, czy też do wycofania ze swojego konta 3 dolary i tam jakieś cenciki, czy części centa nawet. Repurchase Balance to jest konto, z którego możecie jedynie reinwestować. Na tym koncie tutaj trafia 20% wszystkich wypracowanych przez wasze paczki środków. Ja aktualnie mam tutaj pół paczki, czyli 5 dolarów z groszem.
I w kolejnych procesorach płatniczych jest dokładnie to samo. Ja z nich tutaj akurat nie korzystam, a więc u mnie są same zera. Jeżeli chcecie dodać jakieś pieniądze, no to zakładka My Wallet, Add Money, Amount to Deposit to jest oczywiście kwota, jaką chcecie dodać. Payment Method to jest procesor płatniczy, wybieracie Payza, czy tam jakikolwiek inny, z którego korzystacie, Fund Account, wtedy przenosi Was do wybranego procesora płatniczego. Zatwierdzacie, wpisujecie hasła, PIN i te pieniądze trafiają tutaj na Wasze konto AdBrook. Withdraw Money to jest zakładka, poprzez którą wycofujemy swoje pieniądze, wpisujemy kwotę, jaką chcemy wypłacić. Procesor płatniczy zaznaczamy, na jakie konto, zaznaczamy procesor, wtedy wyskakuje nam konto, na jakie chcemy wypłacić. Tutaj notatkę albo jakiś komentarz do tej wypłaty, withdraw, i pieniądze lądują momentalnie. Ja sprawdziłem, dosłownie w 5 sekund były pieniądze na moim koncie na Payzie. Add Pack. Zaczniemy od końca. My Packs to są aktualnie pracujące dla Was paczki, Wasze paczki. Ja w tej chwili mam 9, 10, 11, 12, 14 paczek. Te paczki układają się w sposób, w jaki je kupujecie. Ja najpierw kupiłem jedną paczkę dla wypróbowania, później zdecydowałem się na zakup 9 paczek, a później reinwestycją już kupowałem po jednej paczce. Accrued to są pieniądze, które te paczki już zarobiły dla Was. Najwięcej oczywiście zarobiło tutaj pakiet 9 paczek, ponad prawie 21 dolarów. Withdrawn to są pieniądze, które z tych paczek wypłaciliście, ale nie na swoje konto Payza czy jakiś inny procesor płatniczy, a do swojego portfela tutaj w AdBrooku, czyli trzeba by wejść do zakładki My Wallet, to jest właśnie portfel w AdBrooku. Balance to jest aktualny stan, jakie te paczki tutaj mają. Status to jest oczywiście, czy są aktywne, czy już wygasły. Withdraw, mogę coś takiego zrobić. Przycisk Withdraw powoduje, że te pieniądze zostały wycofane, ale one, tak jak mówiłem, nie trafiają na wasz procesor płatniczy, a trafiają do My Wallet i w Total Balance powinno się to wszystko pojawić. Available to withdraw to jest oczywiście to, co po podliczeniu tych balansów wszystkich tutaj mamy, czyli możliwe do wybrania te kwoty, które pracują u Was na paczkach. My Ads to są wasze banery, wasze strony, które tutaj promujecie na AdBrook.
View Ads to jest zakładka, na której oglądacie reklamy. 10 takich reklam musicie dziennie obejrzeć, aby wypłacać ze swoich paczek zarobione pieniądze. Reklamy są bodajże 15-sekundowe. Jeżeli ta reklama, jej czas trwania dojdzie do końca, pojawia nam się taka kapcza. Niespotykana, bo przyznam, że nie spotkałem się jeszcze z nią na żadnej innej stronie. Kapcza obrazkowa i przechodzi nam do kolejnej reklamy. Chcemy wrócić, to klikamy Account. Zakładka History to jest wszystko to, co działo się na naszym koncie, wpłaty, wypłaty, przelewy i tak dalej. Referrals Program to jest oczywiście, to są wasi poleceni bezpośredni i ci, którzy przychodzą do was z drugiego bądź trzeciego poziomu. Tutaj w AdBrook program poleconych działa do trzeciego poziomu w dół. No i to by było w zasadzie wszystko na My Account i Account Overview, czyli na tej stronie głównej, na której teraz jesteśmy. Deposit Summary to mamy oczywiście, ile zainwestowaliśmy w sumie, ja niewiele, bo 140 dolarów dopiero. Ile mamy aktywnych paczek, wszystkie są na razie aktywne, żadna się jeszcze nie skończyła. I Total Withdrawn to są oczywiście pieniądze, które już wypłaciliśmy. U mnie to jest nieco ponad 7 dolarów, wypłata była testowa. Dzięki za oglądanie. Jeżeli chcecie, możecie zapisać się do tego programu zarobkowego. Link znajdziecie w opisie filmiku oraz oczywiście na moim blogu. Dzięki, że jesteście ze mną, dzięki, że czytacie mojego bloga. Zapraszam do śledzenia nowych wpisów. Do następnego razu. Dzięki, cześć.